Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
Kiedyś natrafiłam na taki filmik, gdzie kilka osób wspinało się na strome, pokryte jakąś śliską substancją schody, żeby zdobyć nagrodę na górze. I ogólnie wyglądało to mega komicznie, zwłaszcza jak jedna osoba z przodu się ześlizgnęła i taranowała pozostałych uczestników i każdy z nich musiał zaczynać od początku. No i nie uwierzycie, ta gra jest w Roblox. Jak coś, to link do gry zostawiam wam w opisie filmu. Przypominam też o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu. No i zostawcie pod filmem dużo łapeczek w górę. No dobra, zaczynamy. W ogóle jestem ubrana w jakiś taki kombinezon przypominający trochę kombinezon ze Squid Game, nie? No i tutaj czekają nas te schody nieszczęsne, to już się ludzie ślizgają. Co to za owce tutaj jest? A nie, to nie owce, to są kapibary ktoś ma. No dobra, to co, wspinamy się, tylko może nie idźmy za kimś, bo jak ktoś się poślizgnie, to niestety nas staranuje. A, przestań się ruszać i przesuwa. No nie! Poślizgnęłam się, już spadłam <laughs> na twarz, idealnie. Czekajcie, a jak będę skakać? Oj, to chyba szybciej, nie? Szybciej się poślizgnę, ale może dam radę tak doskoczyć? Nie, bo tam jest fajna taka blokada pierwsza, więc będziemy mogli tam się zatrzymać i gra nam wybaczy nasze błędy. Nie, zostaw, no i czemu na mnie skaczesz? Przewróciłaś mnie. Nie umiesz w to grać? Ja też nie umiem w to grać, dopiero się uczę. A, przestań się ruszać, przesuwasz się. Dobra, nie... No, <laughs> oni mnie zahaczyli. Mi się wydaje, że ten pierwszy poziom tutaj będzie bardzo, bardzo trudny. No, zostaw. Dobra, czekajcie, nie ruszam się. Dobra, mamy równowagę, więc idziemy tutaj do blokady upadku. Czekajcie, może to przeskoczę, przeskoczę. O, dobra, nawet jak się poślizgnę, to tutaj się zablokuję. Nie! Dobra, one spadły na szczęście, ale widzicie, to nie daje nam gwarancji. Możemy nawet się ześlizgnąć. Dobra, czekajcie, przeskoczę to do blokady. Nie! Ale mnie strąciła prawie, no nie! Nie podcinajcie mnie tutaj, bo nie chcę już paść na sam dół. Proszę, zostawcie mnie. Ej, co tu? Nie, nie! Dobra, przeskoczyłam ją. Nie, no i spadłam, bo się nie zatrzymałam. Najgorzej, zobaczcie, jak lecę daleko. Dobra, dam radę, dam radę. Bardzo jasna w ogóle gra, ja się tu wtapiam. Oj, czekajcie, miałam się nie ruszać. Nie, nie, no nie mogę. Zagaduję się i nie czytam komunikatów, że mam przestać się ruszać. To możemy w ogóle innych graczy tutaj, nie wiem, utrudniać coś. Naciśnij gracza za 9 robuxów. O nie! Zatrzymała się na szczęście tutaj przede mną. No, zostawcie mnie. Dobra, przestań się ruszać. Mogę banany tutaj jakieś kupić też. Bandę banan, trampolinę. To jest chyba jakaś mina za 19 robuxów. A te buciki, co to jest? Nie można odebrać nagrody, pozostało ileś tam minut. O, czekajcie, przeskoczę to, dobra, jestem bezpieczna. No prawie, znowu ta tutaj, no nie wierzę w nią, ona mi cały czas utrudnia grę, no i spadłam do tego klocka pierwszego, no nie. Jak sobie nie poradzę. Ojejku, no i tutaj skosiłam innych graczy. Nie, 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 nie. Ale mnie prawie skosił gracz inny. Dobra, czekajcie, ja dojdę, dojdę. No, nie popychaj mnie, dlaczego on mnie popchnął? To jest bardzo ciężka gra, wam powiem. Oj, przeskoczę go. Dobra, przeskoczyłam go. Jest okej, czekajcie, do tego klocka.
Dobra, nie strącać mnie. Proszę mnie nie strącać. Halo. Idziemy powolutku. Najgorzej się trzymać za kimś, bo jak ktoś się poślizgnie, to już koniec. Dobra, czekajcie. Do tego momentu przeskoczę, przeskoczę. Okej, dobra, mogę tutaj się walnąć głową. Nie szkodzi. Zostaw mnie, nie no. No co za gracze. Dobra, ja idę z daleka od nich, wiecie? Dobra, idę tutaj. No patrzcie, on mnie goni, on mnie goni, no co za nubek. Dobra, przestań się ruszać, przesuwasz się, stoimy. Może lepiej tej lewej krawędzi się trzymać, co? Bo tutaj ci gracze są naprawdę jacyś dziwni. Dobra, nie ruszam się, nie ruszam się, idziemy. Dobra, czekajcie, znowu ten komunikat. Tutaj niby 100 schodów jest tylko do pokonania, więc nie tak dużo. Dobra, przeskoczę to, przeskoczę. Nawet jak się poślizgnę, to tutaj się zablokuje na szczęście, więc możemy iść dalej. Dobra, czekajcie, nie ruszamy się. Ej, czemu ktoś tutaj jakąś taką tarczę ochronną? Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, bo cię skoszę zaraz. Czemu on nie odpada? No nie wierzę w niego! Czemu on mnie zepchnął? Dlaczego on jest uodporniony na poślizgiwanie się? Zobaczcie, jak on skacze tam do przodu. On oszukuje. Dobra, nie ruszam się. Ale na razie jesteśmy na takiej bezpiecznej platformie. Nie wiem, jakąś minę chyba tu kupię. Miny wycieczkowe. Nazwa brzmi bardzo dobrze, więc chyba to kupię. Czekajcie, jak to rozstawić? Gdzieś tu to rozstawić? Nie, no to lepiej na schodach rozstawić, co? Ej, czekajcie, jak ja mam tą minę rozłożyć? A, dobra, literką T. No przecież się nie ruszam. O co chodzi? O nie. Dobra, no nie wierzę w niego, przez niego się poślizgnęłam. Dobra, rozłożymy minę. <laughs> Co ja zrobiłam? No zatrzymaj się! Dobra, ta mina była fajna, ale wybuchła niespodziewanie, więc jeszcze ją sobie dokupię. Co mamy jeszcze w sklepie? Banan. Aha, bo to za klejnoty będziemy mogli kupić, ale tam się ktoś potężnie ześlizgnął. Dobra, kupujemy minę. Oj, czekajcie, tylko nie mogę się ruszać. Kupujemy więcej min do rozstawienia. Zrobimy ludziom niespodziankę. Oj, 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 oj! Wejdzie ktoś w to? Patrzcie, weszli w to i się ześlizgną teraz, ale fala poleciała. Ale nie za dużo osób, kurczę. Oj, nie! Ale mnie skosiła, aż szpagat zrobiłam, zobaczcie. Czy mi się kiedyś uda tam wejść na sam szczyt? Dobra, czekajcie, bo się ślizgam, ślizgam się. Nie, no i <laughs> skosiłam kolejne osoby. Sorki. Oj, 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 oj. Wybaczcie, ja jestem nieprzewidywalna. Dobra, idziemy. Nie skacz mi po głowie! Nie skacz mi po głowie! Oj, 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 bo was skoszę tutaj i lecicie ze mną zaraz. Pyk! <laughs> Czemu nie poleciały ze mną? Halo? Dobra, czekajcie, ja kupię kolejną minę chyba. Bardzo mi się te miny tutaj podobają. Banany takiego efektu nie dadzą, ale mina już tak. Dobra, może ktoś w nią wejdzie, może ktoś w nią wejdzie. O nie, ja sama chyba w nią wejdę, to nie wierzę w siebie. Kto stawia miny, ten sam w nie wpada, nie? No to jestem typowa ja. Ej, ja naprawdę, ja dopiero ile tych schodków tutaj pokonałam? Niewiele. Oj, lecą gracze. Dobra, skoczę. Oj, oj, dobra, przeskoczyłam ich. Jest okej, jest okej. Idziemy dalej. Nie ruszam się, nie ruszam się.
Odejdźcie ode mnie, nie strącajcie mnie. Ja chcę dotrzeć do tamtego kawałka bloku. Dobra, nie ruszam. Zostaw mnie, zostaw mnie, Massi. Dobra. Nie! Przeskoczyłam go, a już widzieliście, już chciałam je zabrać ze sobą. Na sam dół. Ja się nie... Nie! Zostaw. No typie, nie wierzę w ciebie! Co ty zrobiłeś? Dobra, czas na nich minę kolejną rozstawić, tylko żebym w nią nie wpadła, bo będzie bardzo źle. Jak to się rozstawiało? Kurczę, nikt w nią nie trafił. Może ktoś wejdzie. Dobra, <laughs> wszedł. No i spadają, patrzcie, pyk. <laughs> Dobra, czekajcie, nie miałam komunikatu jeszcze, więc jest dobrze. Nie przeskoczę tego, nie przeskoczę tego. Dobra, czy uda mi się tutaj dojść? Na razie się nie ślizgam, jest dobrze. Ej, coś się stało, że się nie ślizgam. Halo, czy ja coś odblokowałam? Zobaczcie, ja idę normalnie, idę normalnie. Proszę mnie nie popychać, tylko proszę. No nie, on mnie ostatnio ściągnął na dół, na dół. Ej, tam już koniec chyba jest. Uda mi się to przejść? Czekajcie, czy ktoś mnie tutaj zaraz... Ja idę tu do boku. Ale zobaczcie, coś się stało, że ja się nie ślizgam w ogóle na tych schodach. O, dobra, teraz odblokowałam już. Odblokowałam. Idziemy. W końcu nam się uda dojść na szczyt. Uff, dobra. Aż padłam na podłogę ze zmęczenia, zobaczcie, czerwony dywan. Co tutaj mamy? Teleportuj się z powrotem, aby pojawić się, ale zarabiaj więcej kryształów, okej. Możemy sobie hełm dokupić. Nie, tu moja czapeczka bananowa jest odporna na każdy wstrząs, każdy upadek. Banany, miecz, ej, miecz tylko za kryształy? Nie, za robuxy też jest. Tarcza. Aha, czyli to ktoś miał tą tarczę. <laughs> Moja mina ukochana, to moja ulubiona już mina będzie tutaj na tych graczy. Dobra, lecimy kolejną rundę. No bo przecież nie może tak krótko odcinek trwać, tu trzeba się bawić, bawić. Proszę mnie nie strącać, nie, ja tam doskoczę, nie, nie zdążyłam! Nie skosiłam kogoś jeszcze po drodze, idealnie. Mi się wydaje, tutaj początek tej gry jest najbardziej zabawny, nie? Bo to każdy walczy. Oj, czekajcie, nie, nie ruszam się, ktoś spada, ale nie, nie skosił mnie. Tu początek tej gry jest najzabawniejszy, nie? O, dobra, mamy pierwszy bloczek, okej, okej, idziemy dalej. Pyk. Oj, miałam się nie ruszać! Nie! Sama się ruszyłam, to mój błąd był, to mój błąd, ale... A nie skosiłam, myślałam, że kogoś skoszę. Dobra, tu trzeba minę kupić, wiecie? Trzeba w końcu na coś te robuxy wydawać. Halo? Gdzie moja mina? Czemu nie mam miny? Jeszcze raz, dobra, teraz mam. Oj, oj, oj! Ktoś mnie zachwiał tutaj, teraz mam, więc zaraz ją rozłożymy, tylko pójdziemy do klocka, bo pewnie się zaraz przywrócę. Oj, oj, lecą, lecą, ale mnie nie strącicie tutaj. Dobra, położymy zaraz minę. Pod te się ją stoję. A, sama się tutaj wkopałam! Oj, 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 oj. <laughs> Się wysadzili tam. No ale niestety spadłam razem z nimi, ale lipa. Chciałabym coś jeszcze tutaj... Nietoperz zemsty, jak to dobrze brzmi. 250 robuxów. Ej, ja to kupię chyba. Ja to kupię. To może być lepsze niż mina, a może to będę miała na zawsze. Co? O, Batman! Wierki aferki, Batman! No, gościu, bo zaraz oberwiesz tutaj z Batmana. Pyk!
To będzie kozak, to będzie kozak, słuchajcie. Co ja kupiłam właśnie? To będzie najlepsze wydane robuxy chyba. Czekajcie, przeskoczę to. A nie! Dobra, kosimy ich moim Batmanem teraz. Nie wygracie, ja wygram. Jak tego używać? Oj, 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 oj. Dobra, jest okej, jest okej. Zaraz ich skosimy tutaj. No halo, jak mojego Batmana się używa? O, dobra, kliknęłam, bo mi się tu już coś poklikało. Oj, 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 oj. Chodź tutaj, Sigma, zaraz cię skosimy moim Batmanem. Nie, nie uciekaj, nie uciekaj przede moim Batmanem, zostaw! Szybko, gonimy ją! Gonimy ją! Nie zdążę chyba ją dogonić, niestety. A może? A może? A może? Nie zatrzymam się! Chodź tutaj! Chodź tu! Nie zdążyłam! No, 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 no! Czemu czasami ten Batman działa, czasami nie działa? Ale fikołka <laughs> zrobiłam, ile ludzi skosiłam po drodze. Ten Batman raz działa, raz nie działa, patrzcie. Klikam, o, teraz zadziałało. A, to ma cooldown 10 sekund. Dobra, nie ruszam się. O, było blisko. Było blisko. Ja powinnam tam na samej górze stać i tym Batmanem wszystkich kosić tutaj po drodze. Pyk. <laughs> W ogóle taki dźwięk jest takie pyk. No nie, zatrzymaj się, najgorzej, nie. Dobra, kupiłam kilka min i je teraz rozstawimy tutaj na innych graczy. Czekajcie, tu, tu drugą, tu trzecią, tylko żebym się sama nie poślizgnęła. I tu czwartą. I zrobimy tutaj teraz, zobaczcie, takie utrudnienie im. Oj, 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 leci, leci, leci i w minę, pyk! Dobra, jedna mina jest rozwalona. Czekajcie, żebym ja się sama nie poślizgnęła. No proszę nie, no proszę nie, no przecież byłam grzeczna, byłam grzeczna, czemu ja się poślizgnęłam? Dobra, czekajcie, może oni wejdą w tą minę, proszę. A jak nie, to sama was strącę tutaj, pyk! <laughs> Kurczę, miałam taki ambitny plan, żeby zastawić całe schody tymi minami, ale niestety nie udało się. No proszę mnie nie ściągać tutaj, nie, tyle wydałam robuxów na te miny, jeszcze dwie tam zostały. No zejdź mi z drogi, przeszkadzasz. Chcę tam na sam szczyt się wdrapać. No idźcie, idźcie, wejdźcie w tą minę, proszę, proszę, wejdźcie w tą minę. A nie! Kurczę, nie przeskoczyłam go. A po ile banany są? 19 robuxów, to może te banany jeszcze porozstawiamy tutaj. O, dobra, kilka bananków, banda banan rozstawiona tutaj, może więcej ich kupię, co? Czekajcie, czekajcie, szybko kupimy, żeby ktoś mnie nie trącił tutaj. A, nie, nie, nie! Co ty zrobiłeś, chłopie? Najgorzej, ja tam pułapkę rozstawiałam, a ty zepsułeś wszystko. No nie, dobra, będę po drodze tutaj te banany. Oj, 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 się przewrócę zaraz, wiedziałam, najgorzej. No taki fajny plan miałam. Dobra, w tym miejscu kończymy. Bardzo podobała mi się ta gra. Jeżeli wam też, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!